Chłodzenie rzeczy w przestrzeni kosmicznej jest trudniejsze, niż mogłoby się wydawać. Ale właśnie przez taki proces przechodzi teraz teleskop Jamesa Webba. Zejście do bardzo niskich temperatur jest niezbędne, aby jego systemy obrazowania w podczerwieni działały poprawnie. Minie jeszcze kilka tygodni, zanim proces ten zostanie zakończony i teleskop będzie gotowy do wykonania swoich pierwszych przełomowych zdjęć wszechświata w podczerwieni. Może się wydawać, że to wyjątkowo długi czas na schłodzenie czegoś, ale to część trudności związanych z pracą w kosmosie. Pierwszy punkt to osłonić się przed słońcem, które może rozgrzać sprzęt do piekących temperatur, jeżeli jest on wystawiony na bezpośrednie działanie promieni słonecznych. Na szczęście James Webb posiada specjalnie zaprojektowaną osłonę przeciwsłoneczną, która chroni go przed bezpośrednim działaniem promieni słonecznych. Pozostałe instrumenty teleskopu chłodzą się już od czasu, gdy osłona słoneczna została zamontowana kilka tygodni temu. Mimo to kolejną przeszkodą do pokonania jest brak dwóch z trzech sposobów na naturalne pozbycie się ciepła w przestrzeni kosmicznej. Przewodnictwo cieplne, gdzie ciepło jest przekazywane bezpośrednio do innej substancji, oraz konwekcja, w której nagrzane warstwy cieczy bądź gazów zmniejszają swoją gęstość i zgodnie z prawem Archimedesa są wypierane do góry, gdzie zimne, jeszcze nierozgrzane warstwy opadają, zajmując miejsce tych rozgrzanych, to oba te procesy nie działają w próżni kosmicznej. James Webb używa więc trzeciej metody rozpraszania ciepła, a mianowicie promieniowania. Samo ciepło powoli ulatnia się w postaci światła podczerwonego. Oczywiście to światło podczerwone jest dokładnie tym, które Webb ma nadzieję zbierać, więc jakiekolwiek źródła inne niż cele obserwacyjne, takie jak jego własne instrumenty, mogą wpływać na dokładność pomiarów. Obecnie segmenty zwierciadła głównego teleskopu znajdują się w zakresie od minus 233 do minus 213 stopni Celsjusza, podczas gdy zwierciadło wtórne ma około minus 270 stopni Celsjusza. Przed nimi jeszcze długa droga, aby osiągnąć docelową temperaturę około 10 stopni zimniejszą niż obecnie. Instrumenty Webba pracujące w podczerwieni mają swoje własne cele temperaturowe. Instrumenty bliskiej podczerwieni mają obecnie około minus 198 stopni Celsjusza z oczekiwaną temperaturą końcową około minus 233 stopni Celsjusza. Teleskop robi powolne i stałe postępy na liście kontrolnej do rozpoczęcia operacji naukowych za kilka miesięcy.
W przestrzeni kosmicznej teleskop musi być utrzymywany w bardzo niskiej temperaturze, aby mógł wykrywać światło podczerwone pochodzące od bardzo słabych, odległych obiektów. Aby chronić teleskop przed zewnętrznymi źródłami światła i ciepła, takimi jak Słońce, Ziemia czy Księżyc, a także przed ciepłem emitowanym przez obserwatorium, pięciowarstwowa osłona słoneczna wielkości kortu tenisowego działa jak parasol, który zapewnia cień. Osłona przeciwsłoneczna dzieli obserwatorium na dwie części. Na ciepłą, skierowaną w stronę Słońca, która ma około 85 stopni Celsjusza, i zimną, mającą minus 240 stopni Celsjusza. Osłona przeciwsłoneczna blokuje światło słoneczne przed zakłócaniem pracy czułych instrumentów teleskopu. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Kosmiczna piona.